Drugi dzień naszej wizyty na Gibraltarze.
Postanowiliśmy zapolować z kamerą na delfiny.
Zobaczcie.
No i jeszcze pokażę Wam naszą miejscóweczkę. Mieszkamy w marinie, która się nazywa Ocean City. A tutaj, o tam, tam jest lotnisko i czasami lądują i startują samoloty. I oczywiście macie tą słynną skałę gibraltarską, a tutaj obok jest zacumowany chyba na stałe hotel i casino z basenem na dachu. Bardzo fajne miejsce. Trochę jest głośno, bo to jest jakby ciągle jeszcze trochę plac budowy, ta marina, ale bardzo fajne jachty są dookoła po tak, <laughs> królową jachtu jest Monika.
Królowa turnusu, prawda?
Tak. No. Tutaj mamy taki ogólny salonik, barek. Można sobie wziąć alkohol stąd, winko, posiedzieć sobie przy barze. Ale nie jest to najtańszy bar.
Zamknęłam tutaj, bo zamknęłam. Naokoło musimy iść.
Tak, to idziemy naokoło. Czy jest zamknięty?
No wiem, może.
Tędy się przechodzi do naszej kajuty, albo możemy przez ten, ale tam zamknęliśmy wcześniej. No. Także, a tu jest wyjście. Zaraz idziemy na śniadanie do baru. To jest dziób, gdzie można sobie zrobić tutaj. A to jest nasza kajuta. Mostek kapitański Piotra i Moniki.
Jacht, na którym nocowaliśmy, był naprawdę luksusowy, ale chyba w latach 70. Teraz Jasmina wyglądała jak babcia pięknych, nowoczesnych jachtów zacumowanych w marinie w Gibraltarze.
Na pokładzie nie było łazienki, a w toalecie nie spłukiwała się woda.
Jednak w marinie były dostępne luksusowe łazienki, do których można było zawsze dojść. Pomimo tych utrudnień czas spędzony na pokładzie Jasminy był udany i nic nie zastąpi delikatnego kołysania do snu, które zapewniały nam spokojne fale Morza Śródziemnego.
No i dodatkowo wszystkie te niedogodności rekompensowała nam stosunkowo niska jak na Gibraltar cena noclegu oraz doskonała lokalizacja. Ocean Village to najlepszy adres na Gibraltarze.
Właśnie stamtąd odpływały turystyczne statki, na których organizowane są wyprawy obserwacyjne delfinów. To zaledwie kilka kroków od kei, przy której cumowała babcia Jasmina.
Okej, marina w tej części przypominała trochę plac budowy, jednak wystarczyło odwrócić głowę w drugą stronę i było widać górę.
Ponadto mieszkaliśmy w bezpośredniej bliskości pięciogwiazdkowego hotelu na wycieczkowcu, w okolicy pełnej fajnych barów i restauracji.
W tak pięknych okolicznościach przyrody jakoś znieśliśmy słabo działający kibel przez dwie noce.
Hello.
Idziemy popływać z delfinami. To znaczy popatrzeć, jak delfiny pływają. No i tutaj wykupiliśmy sobie taką wycieczkę. To chodźcie, Karol.
Hello.
Hello.
Hi. Quick step.
Gdzie siadamy?
No i wyruszyliśmy na owocne, bezkrwawe łowy razem ze sforą wygłodniałych turystów uzbrojonych w telefony komórkowe z kamerami i aparaty fotograficzne. Wszyscy byli w doskonałych nastrojach. Byliśmy pewni, że bez problemu uda nam się trafić na ławicę delfinów. Nikt nie zakładał nawet tego, że możemy wrócić z pustymi sieciami, to znaczy z pustymi kartami pamięci w aparatach. Przecież płynęliśmy pod opieką profesjonalnych tropicieli delfinów, a i delfiny podobno lubią ludzkie towarzystwo. Jednak po jakimś czasie wszystkim zrzedły miny. Nie było widać ani jednego delfina. Mogliśmy poczuć się rozczarowani. Na szczęście w tej branży na Gibraltarze panuje taka zasada, że jeśli nie uda się znaleźć delfinów, kasa zwraca za bilety lub daje bezpłatne wejściówki na następny rejs. I tak było fajnie, szkoda tylko, że tych delfinów nie udało się znaleźć.
Teraz cicho, bo spłoszycie delfiny. Zatrzymaliśmy się i wypatrujemy. Pomóżcie. Ktoś zobaczy delfina, niech krzyczy.
Wreszcie to Monika dostrzegła pierwszego delfina. Było ich naprawdę mnóstwo. One także na nasz widok zaczęły skakać na falach, jakby również szukały nas i wreszcie znalazły. Na pokładzie wśród turystów zapanował entuzjazm. Wszyscy zaczęli fotografować. Załoga odetchnęła z ulgą. Kolejne fotosafari zakończyło się pełnym sukcesem. Gibraltarskie delfiny to prawdziwi zawodowcy. Chyba potrafią odczuwać marzenia turystów. Raz po raz wyskakują z wody, od czasu do czasu wypuszczają w górę strumień powietrza. W cieśninie gibraltarskiej żyją trzy gatunki delfina: pręgoboki, butonosy oraz delfin zwyczajny. Wszystkie można zobaczyć podczas takiej wycieczki. Trochę gorzej ze zrobieniem im zdjęć. Są szybsze od aparatów, ale nam się udało.
No i widzieliśmy delfiny. <laughs> Fajne były. No tak, ale to drapieżniki są, ale podobno ratują ludzi.
What's there to hold in the light of this moon? My mind keeps searching, but my heart decides. Thoughts can be cruel, they're not mine to own. The space unravels when you let go.